Grzyby. Taran ta tam tam tam. Na ryby. Taram tam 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 tam. Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Witajcie, z samego rana idziemy na grzyby. Kolejny dzień, a my idziemy na grzyby, słuchajcie, z samego rana zobaczymy, co tam ciekawego dzisiaj. Czy coś w ogóle znajdziemy. Mam Kubę z sobą, żeby się już nie wracać. Ale nie martwcie się, nie zanudzę was dzisiaj cały dzień znowu tymi grzybami. Tylko się chciałam przywitać. <laughs> A, tiu, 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 tiu. <laughs> Nio, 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 jakie piękności.
A, rodzinka.
Oj, co to? Ktoś kopnął? Albo ten, pies jakiś. Albo może Sonia to przewróciła tu na drodze, jak teraz biegła. Więc to się stało, że grzyby znalazłam.
Mama!
O! Zajączki.
Tu jaki.
O, zbieraj. Więc zaczynamy kolejnego vloga, zaczynamy kolejny dzień, kolejne grzybobranie. Życzę Wam miłego dnia i miłego oglądania. I widzimy się potem, no nie będę Was zanudzać też tymi grzybami dzisiaj całego vloga. <laughs> Mam nadzieję. No dobra, idziemy w las. Zobaczcie, ile zajączków. Już zepsutych. Normalnie tak jakby, wiecie co, jakby przymrozek jakiś był, jakiś nalot dziwny z pleśnią dostały. Już długo tutaj musiało być. Nikt tutaj nie chodził, nikt nie zbierał tu grzybów. Kurczę blady, widzicie, jakbym jeszcze 2 dni wcześniej może przyszła, to by coś, to bym jeszcze je zebrała, a tak to Gucio. No dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, jakie cuda. No zobaczcie, no. <laughs> Piękności. Cudne. Jestem w takim zagajniku teraz i tutaj nie ma ani jednego. W rowie więcej znalazłam niż w lesie. Tak naprawdę. Znaczy do tego dużego lasu nie wchodziłam, tylko do takich zagajników po jednej stronie. To nic. A w rowie najwięcej znalazłam. A tu niby powinny być, bo tu i sosenki. I w ogóle, ale nie ma. No dobra, to idziemy jeszcze dalej. Słuchajcie, coś wam powiem. Właśnie wróciliśmy niedawno z tego spaceru. Ja się biorę już za gotowanie i za robotę. Jakby co stoicie na Ursusie. <laughs> Ale wam powiem, bo przytrafiło nam się coś w tym lesie, na tym spacerze. I w ogóle ten spacer mam już zaliczony.
Półtorej godziny sobie tak chodziłyśmy na te grzyby i wiecie, co tam znowu? No przecież nikogo nie ma. Bo akurat był przed chwilą transport u nas taki budowlany, przywieźli nam parę rzeczy, ale co ja chciałam powiedzieć? Byliśmy na tym spacerze i powiem wam, że chodziłyśmy, wczoraj byliśmy w tym kierunku, a dzisiaj rano poszłyśmy w tym kierunku. I mam spacer zaliczony i swoje wyzwanie z rana zaliczyłam i prawdopodobnie już wieczorem nie pójdę, bo się biorę za robotę. Będę robiła pomidory w słoikach. Ale co chciałam wam powiedzieć, to to jeszcze, że szłyśmy sobie drogą i wiecie, mówię, chodźcie, wejdziemy sobie w las i będziemy szły lasem, wracać lasem będziemy. W rowie najwięcej grzybów było, ale mówię, wejdziemy lasem. I wyszliśmy sobie w las, już to blisko domu, nie tam gdzieś daleko, tylko blisko tutaj już domu naszego i nie byliśmy w głębi lasu, tylko wiecie, weszłyśmy w las i po prostu droga była widoczna i tak szłyśmy lasem, nie drogą, tylko lasem. I nagle taki wysyp zajączków, tych grzybów, zajączków, ja to na to zajączki mówię, takie no zajączki, pokazał się. I zaczęłyśmy zbierać jeden, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty. Po prostu taki wysyp. No i Laura, wiecie, schodzi, zbiera, zbiera. I nagle, wiecie, stanęła sobie i zbiera i krzyczy, a takie, wiecie, ała. Ja mówię, co się stało? Mówię, Boże, coś się ugryzło, jakaś jaszczurka czy coś. I się trzyma tu za rękę, że ją boli, boli, boli. Miała bluzę na sobie, no bo miałyśmy bluzę, bo to kleszcze, wiadomo. I wiecie, patrzę i na bluzie, tutaj jak ma kieszeń, siedziała jej osa. Ja mówię, Matko Boska, i tą osę tak wzięłam w rękę i zrzuciłam na ziemię z tej bluzy. Patrzę, ona ma takie czerwone, a ta osa ją ugryzła. I ja stoję, mówię, Boże, boli cię i tak wiecie, no tak patrzę, patrzę i się patrzę na nogi do niej, a ona stoi po prostu i na stopach, jak ma stopy, stoi i pełno os wokół niej. I ja mówię, Laura, ty w osach stoisz. I szybko ją, wiecie, pod pachę i uciekłam stamtąd, wyszłam na drogę, otrzepałam ją, już tam nic, żadnej osy na niej nie było. Co się okazało, to to, że te osy miały gniazdo w lesie, wiecie, nie na drzewie czy gdzieś tak, tylko miały gniazdo zrobione w lesie, na ziemi, pod patykami, pod liśćmi jakimiś. I Laura po prostu niefortunnie, jak szła, to nogą weszła w to gniazdo. Jak ona weszła w to gniazdo, no to one wszystkie zaczęły, szału dostały i jedna ją ukąsiła, aż jej żądło zostawiła. A reszta tak latała wokół nóg i takie były w szoku te osy. I ja mówię, ja sobie pomyślałam. Biegiem przyszłyśmy do domu, wyjęłam jej, no bo wiecie, tam co ja tam mogłam zrobić? Wyjęłam jej pensetą delikatnie te żądło Zrobiła mi okład taki z wody i z octu i wszystko jest ok i już nic jej nie jest, ale po prostu tak wyła, tak płakała, no bo ją bolało to strasznie. No ale jak ten okład jej zrobiłam, to już jej przeszło, jest wszystko ok. No ale już zostawiłam w cholerę te grzyby i przyszłam do domu. No i wiecie, bo się na początku wystraszyłam, ale mówię, kurczę, że wiecie, do tej pory no takiego pecha mieć, że tyle grzybów człowiek zbiera, a ona akurat weszła w te osy. To też jest dziwne, no, że nie zrobiły sobie gniazda gdzieś na wyżej, tylko po prostu w liściach, w patykach sobie na ziemi zrobiły te gniazdo i ona miała takiego pecha, że akurat nogą weszła. Ale na szczęście tylko jedna ją ugryzła i wszystko było, i wszystko już jest okej, ale stracha miałam niezłego. No i taką miałyśmy właśnie przygodę na spacerze w lesie i wszystko, zostawiłam te grzyby, to wszystko zostawiłam, przyszłam do domu, mówię, dobra, robię z tego, co mam i tyle. No, może po południu już Laurze przeszło, już jest wszystko ok, nic ją już tam nie boli, ale może jeszcze po południu, może wieczorem wyjdę i jeszcze pozbieram po prostu te zajączki. Zobaczę, jak mi się będzie chciało, bo na razie to jestem zarobiona, robię zupę. Zaraz resztę grzybów naszykuję sobie do suszenia, tych ładnych, takich grubych. No i muszę zrobić pomidory, bo mi przyszły właśnie słoiki, zaraz wam pokażę. I sobie to wszystko, słuchajcie, muszę zrobić koniecznie dzisiaj. Taka to historia. Dobra, idę po pietruszkę do ogródka i widzimy się potem. Jakbyście się zastanawiali, co robimy, to obieramy cebulę. Moją cebulę. Proszę bardzo. Ona jest taka ostra. Mam 3 rodzaje cebuli, żółtą, białą i jaką? I czerwoną. Ona jest tak ostra, że nie da się jej obrać. Więc Amelka mi założyła okulary, bo mi łzy leciały. Aż mam katar. Amelka sposób ma z TikToka? Czy <laughs> jaki nos masz spłaszczony? <laughs> Skąd masz ten patent? <laughs> Zaparowywujesz?
Zawsze się.
Z internetu? Gdzie ty to widziałaś?
No, na Instagramie.
A, na Instagramie widziała patent taki do obierania cebuli. <laughs> Nie mogę. Słuchajcie, jak widzicie, przyszły do mnie paczki, 4 kartony. 4 kartony, słuchajcie, szkła. Jakiego szkła? Zaraz wam pokażę. A no, takiego szkła. Takie szkło <laughs> właśnie przyszło do mnie. 64 sztuki zamówiłam sobie razem z nakrętkami słoików po 90 ml, bo się najlepiej opłacało. I co? Ja już sobie tutaj część umyłam i będę zaraz robić pomidory w słoikach, więc sobie tutaj umyłam, już się suszą. Pokażę Wam fajny przepis, który znalazłam na internecie i go przetestowałam. Jakiś czas temu robiłam tą sałatkę, to Wam pokazywałam, że zrobiłam taki jeden słoik, eksperyment.
I ona wyszła bardzo dobra. Otworzyłam ją po jakichś, no, dwóch niecałych tygodniach. I wyszła bardzo dobra, więc zabieram się i będę robiła więcej tych słoików z tego rodzaju. Tej sałatki z tymi pomidorami. Paweł, smakowała Ci ta sałatka?
Tak.
Dobra była, co?
Tak.
No to będziemy robić. Dobra, pokażę Wam na bazie jednego słoika. Mam naszykowane, ale na jednym słoiczku pokażę Wam, jak robię ten przepis. On jest po prostu superowy i szybki. Więc mam słoik taki 900 ml, parę ziarenek pieprzu na oko, oczywiście na oko, czosnek, taki wiecie, jeden ząbek mały na dno i trochę cebuli. Ja mam taką cebulę, zaraz Wam pokażę, czerwoną i nie wiem, czy widzicie, o, czerwoną i żółtą i białą, taką pomieszaną. Więc troszeczkę na dno daję i ja ją tą cebulę kroję na 4, na 6, zależy jak. Ok. Teraz kładziemy pomidory. Pomidory kładę, wrzucam, teraz robię z koktajlowych, ale wiecie, można z różnych. I tak, koktajlowe na 4, a takie zwykłe, duże na 6, na 8, zależy jaka jest wielkość tych pomidorów. I wrzucamy sobie te pomidorki na dno, pokrojone. I teraz przekładamy. Znowu dajemy trochę cebulki. Dajemy garść pietruszki. Tak wiecie, wszystko na oko. Pietruszkę mam ze swojego ogródka. Teraz wrzucam pomidorki też koktajlowe, pomarańczowe, które mam już pokrojone tak samo i czerwone, taką wiecie, kolorową zrobię tą sałatkę. No ale wiadomo, można zrobić z jednego koloru. I znowu przekładamy cebulką, troszeczkę ugniatamy. I znowu pietruszkę. Pietruszkę pokroiłam grubo, nie szatkowałam jej nie wiadomo jak. I teraz znowu czerwoną. Cześć Laurka, widać Cię. I znowu dajemy czerwoną. Może sobie dokroję, bo widzę, że będzie mało. O. I teraz znowu trochę, taka garstka na oko cebulki. Czekajcie, bo chyba nie widać. Oj. Dobra, cebulki. I znowu trochę Pietruszki. I jeszcze można dać zielonej, żółtej cebulki na górę. Boże, jakie cebulki, co ja gadam w ogóle?
Pomidora.
Pomidora, cebulki i minimalnie tego pietruszki. Boże, ja nie wiem, jak ja się nazywam. Mam tyle roboty, słuchajcie, że już plotę same głupoty. O. I sałatka się tak prezentuje i zaraz Wam pokażę, co dalej. Tylko ja sobie uzupełnię wszystkie słoiki i pokażę Wam, co dalej. Dobra, teraz mamy tak. Słoiczki naszykowane i teraz robimy zalewę. I zalewa jest bardzo prosta. Dajemy pół takiej łyżeczki od herbaty. Pół łyżeczki od herbaty soli. Pół łyżeczki od herbaty cukru.
No nie dawaj jej na łóżko tego.
Łyżkę taką od zupy octu. Wiecie, to wszystko wlewamy dotąd. Łyżkę octu. I to wszystko, słuchajcie, zalewamy zimną wodą. Ja mam tą przefiltrowaną. I teraz muszę sobie wytrzeć tylko ten słoiczek. Wypadł. Dobra. Zakręcamy, słuchajcie, szczelnie suchą nakrętką i pasteryzujemy około 30 minut. I gwarantuję Wam, że to jest przepychota. Z tych dużych grzybów to sobie poodkładałam i teraz będę je, słuchajcie, czyścić, kroić na małe kawałki i będę suszyć w suszarce, którą dopiero otworzyłam, bo jeszcze jej nie otwierałam, bo nie miałam do czego. Tą, co sobie kupiłam, więc będę zaraz ją czyścić i suszyć. No, bo to one takie grube są, ładne, na przykład ten, takie piękne cudo. Wyczyścimy, nie będę ich oczywiście myła, tylko dobrze wyczyszczę i wysuszę. A tutaj mi pomaga. Kici, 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 kici. Chodź, bo się upominają o ciebie, żeby cię pokazać. No, diablico mała. Dobra, biorę się za czyszczenie. Tutaj już mam część sałatek gotowych. Jeszcze gorące, dopiero wiecie, wyjęłam. Stygną mi. Ale zobaczcie w ogóle, może tą Wam pokażę. No, pięknie to wygląda, taka kolorowa sałatka. Na razie mam do góry dnem. Wieczka aż strzelają, czyli się wekują, jest wszystko ok. Tutaj mało żółtych, ale już tak zrobiłam z tego, co miałam. Tutaj mam, o, no zobaczcie, no pięknie to wygląda, kolorowo, superowo.
Tutaj jeszcze mi się 4 wekują, ostatnie, a tutaj jeszcze, bo już mi cebuli zabrakło, a cebulę miałam tą moją z ogródka, całą wykorzystałam i wiecie, jutro pojadę sobie kupię, ale to, co mi zostało pomidory, to je zblendowałam i robię tym samym sposobem, co ostatnio, czyli na takie, wiecie, taki sosik do, no nawet na zupę pomidorową będę miała. A tutaj mi się suszą grzybki w tej mojej suszarce. Zapach zaraz, dopiero wiecie, dopiero co włączyłam, będzie zapach obłędny. No jak się schylę, to już tutaj przez to już czuć, więc super. Według instrukcji to mają się suszyć około, to są brudy, nie patrzcie, 6 do ilu? 6-12 godzin. A pod stołem żarasek! <laughs> Koty już na kolację przyszły. Szarasek, kłębuszek, białasek. Głodni jesteście?
I twój mały kot.
A gdzie mój mały kot? A mój malutki kotek tutaj dupcie sobie myje. To jest, słuchajcie, miłość. Kłębuszek. On się tak opiekuje tą malutką. Prawda, Kłębuszku? Oni, zobaczcie, nawet razem śpią. O. <laughs> Tak, Kłębuszek to jest super gość, nie? Kłębuszku? Ona go kocha. Tamtych to wiecznie w domu nie ma. Białaska nie ma, szaraska. Kicia to w ogóle żyje swoim życiem. Białasek to w ciągu dnia śpi, ale tak się nie przytula z tym małym, z tą małą, bo to dziewczynka. Ale szarasek to przychodzi rano, zje, wychodzi, przyjdzie wieczorem, zje i go całą noc nie ma. A Kłębuszek to sobie całą noc, cały dzień i całą noc śpi na fotelu. On praktycznie wyjdzie sobie tylko na spacer, potem sobie, słuchajcie, <laughs> potem sobie wróci i praktycznie tutaj na fotelu śpi cały dzień, a ta malutka z nim i to jest taka miłość. I on jej nic nie robi, on ją przytula, on ją liże, myje. Tak, Kłębuszek? Zobaczcie, jak śpią słodko. Kici, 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 kici. Kiciuś. Puncia. Ona jednak dostała imię Pusia. Po Puszku Laura dała jej imię. Puszek był Puszek, a ona jest Pusia, czyli po Puszku. Pusia. Jako dziewczynka to Pusia. A miała być gwiazdeczka, po gwiazdce, co na niebie jest po Puszku, ale zdecydowała się Laura, że będzie Pusia, bo Pusia bardziej przypomina Puszka po prostu. Wiecie, Puszek, Puszek, Pusia, Pusia, wiecie o co chodzi. O, i to taka miłość.
I to tak, cały dzień, słuchajcie, na robocie, ale już mam wszystko zrobione, a jutro wpadam na górę, bo tam mam też sporo rzeczy do zrobienia. Po malowaniu tej sypialni to muszę tam zrobić porządek, bo ja jeszcze tam nic nie zrobiłam, więc to jutro, dzisiaj zrobiłam to, co miałam tutaj zrobić, a jutro wpadam na górę. Amelka stoi i się ze mnie nabija. Bardzo śmieszne, naprawdę. Więc z wami się dzisiaj żegnam, dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, życzę wszystkiego dobrego i co? Do jutra? Do jutra. Pozdrawiam was, pa!